Jezus powiedział do swoich uczniów: nikt nie może dwom panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym. Nie sieją, ani żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż i wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną. Nie pracują ani przędą, a powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany, jak jedna z nich. Jeśli więc ziele polne, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym będziemy się przyodziewali, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień każdy swojej biedy. Jest takie jedno słowo, które jakoś przychodzi do mnie. Pomimo tego, że może kiedy słuchamy tego słowa, to Ewangelii, to jakoś bardziej do nas, czy poruszają nas, czy przemawiają do nas te wskazania Chrystusa. Nie martwcie się o swoje życie, nie martwcie się, co będziecie jedli, nie martwcie się, co będziecie pili. Poruszają nas dlatego, że my tak bardzo się martwimy, bo przecież rachunki Pan Bóg nie zapłaci.
Przecież chleba nam na stół nie postawi, no, zupy nie ugotuje, prawda? No, nie przesadzajmy już z tym wszystkim. I dlatego, że tak bardzo jakoś to nasze życie codzienne nas zajmuje, dlatego może to słowo do nas bardzo przemawia i się zastanawiamy, Panie, a wytłumaczysz nam, co to znaczy? Powiedziałeś, że uczniom będziesz tłumaczył, wobec tego wytłumacz mi, co to znaczy nie martwcie się. Nie martwcie się. Jak mam się nie martwić? A dzieciom kto kupi ubranie, a kto załatwi te wszystkie sprawy, kto popłaci rachunki? I ufam, że jak do was to słowo przemawia, to Pan Bóg wam to wytłumaczy. Duch Święty tłumaczy. Jest takie u świętego Jana w jego liście takie słowo, które mówi, że nie potrzebujecie, żeby wam ktokolwiek cokolwiek tłumaczył, bo macie Ducha Świętego i On wam wszystko wytłumaczy. On jest najlepszym nauczycielem. Jeżeli będziecie mieli ucho otwarte, to On wam to wytłumaczy przez wydarzenia, pokaże, wytłumaczy. Jeżeli jesteście uczniami, to znaczy, jeżeli żyjemy w tej postawie, że musimy się wszystkiego nauczyć, że nie wiemy, to się nauczymy. Natomiast jeżeli powiemy, co za głupota, bez sensu, w ogóle co to za jakaś... Wszystko wiem przecież, ja przecież wszystko wiem, no to nic z tego nie będzie. To jest taka pierwsza rzecz. Druga, to co mnie porusza dzisiaj, to jest starajcie się najpierw o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a wszystko będzie wam dodane. Ja myślę, może dlaczego tak dużo w nas tego zmartwienia, kto załatwi te wszystkie sprawy. I myślę, że to dotyka nas wszystkich, jak tu jesteśmy, prawda? Każdy z nas ma sprawy, o które się martwi. <clears throat> Ten dom, dach, który przecieka. I nie wiemy, jak powiązać koniec z końcem. I dzisiaj przychodzi do mnie takie słowo, może dlatego nie wiemy, jak powiązać koniec z końcem, bo my zaczynamy od końca. Bo Chrystus mówi, troszczcie się najpierw o Królestwo Boże, Jego sprawiedliwość, a wszystko będzie dodane. A my chcemy, żeby było wszystko dodane i jak będzie wszystko dodane, wtedy będziemy mieli czas na zajmowanie się Królestwem Bożym, na Jego sprawiedliwość. Wtedy dobrze, wtedy dobrze. Jak będziemy zabezpieczeni materialnie, duchowo, to wtedy będzie nas stać na taki gest wobec Pana Boga. Chrystus obraca to. Mówi nie, najpierw o Królestwo Boże. I oczywiście możemy się pytać, co to znaczy. No to dobrze, no to wytłumacz mi, co to znaczy najpierw o Królestwo Boże. Chrystus mówił, Królestwo Boże jest blisko, jest w was i jest pomiędzy wami. I pierwsze, jak myślę, jak patrzę się na was, bo nie będę mówił o sobie, bo Królestwo Boże, które mam się troszczyć, ja wiem, to jesteście wy.
I myślę, że to jest właśnie coś, czego może mi brakuje, nie? Że ja jestem facet, który jest zadaniowiec. Mam pewne zadanie do wykonania, a wszyscy, którzy stają na mojej drodze, są przeszkodą do wykonania zadania. Człowiek się nie liczy. To spotkanie, które jest, ten człowiek, który dzisiaj coś do mnie mówi, jest dla mnie przeszkodą, bo ja mam pewien plan i ja muszę go zrealizować. Królestwo Boże to jest pomiędzy wami. Troszczyć się o tą relację, o tą sprawiedliwość, czyli prawdziwą relację, Bożą relację, żeby budować Królestwo Boże, budować relacje z ludźmi. Bo Kościół to nie jest organizacja, nie jest instytucja. Kościół to jest wspólnota braci i sióstr, którzy mają jedno serce, jednego ducha. I jak wiecie, w domu, jeżeli nie wykorzystamy czasu, kiedy jesteśmy razem, żeby siąść, żeby porozmawiać, żeby nawiązała się więź, to potem, kiedy są starsze, nie nadrobisz tego. Musi przyjść jakaś szczególna łaska Boża, żeby... Oczywiście Pan Bóg ma moc, Pan Bóg może to zrobić. Ale na ogół wtedy jesteśmy pełni narzekania, że te dzieci nas nie rozumieją i nie chcemy zrozumieć, że to może nasza wina, bo wypruwaliśmy sobie żyły, żeby wszystko miały, czyli znowu od końca, a Królestwa Bożego, czy tej relacji nie budowaliśmy. Nie? I to dotyka mnie. I w tym słowie Chrystus wzywa mnie do nowego kapłaństwa. Wiecie, jest stare kapłaństwo i nowe kapłaństwo. Stare kapłaństwo, które się troszczy o to, żeby wszystko funkcjonowało, żeby msza, tak jak u jezuitów mówimy, nie? Czym się wyróżniają jezuici? Że u jezuitów jest taka punktualność, że o godzinie 7 rano msza do ołtarza wychodzi, niezależnie czy ksiądz jest, czy nie ma. Taki żart, mam nadzieję, że rozumiecie. To jest to, nie? Żeby funkcjonowało, żeby msza funkcjonowała, żeby wszystko było zaopatrzone, żeby w kartotekach się wszystko zgadzało, żeby wszystko było wyznaczone, wszystko jak w trybikach, jak w maszynie. Żebyście mnie dobrze zrozumieli, nie chodzi o to, żeby teraz się spóźniać i przychodzić pół godziny później i ludzie przyjdą i będą czekać. Jak ja pamiętam, w jednej parafii powiedzieli, że msza jest wtedy, kiedy ksiądz proboszcz przyjdzie, bo on był agricola cum permissionem celebrandi, czyli rolnik z uprawnieniami do odprawiania mszy świętej, wobec tego miał zwierzęta, miał pole i jak tam wracał z pola, obrobił wszystko, no to przychodził na mszę. Msza była o 7, a zaczynała się czasami o 7:30, czasami o 8. Nie chodzi o to, żeby mieć taką wolność w cudzysłowie, ale chodzi o to, żeby wiedzieć, że prawdziwa parafia i troska o parafię jest troską o ludzi. I to jest słowo, które do mnie przychodzi. Troszcz się o Królestwo Boże. Wszystko inne będzie dodane. I będzie się zgadzało w kartotekach, i będzie msza wychodziła o 7 do ołtarza, czy ksiądz jeszcze nie ma. Wszystko będzie dodane, bo Pan Bóg wie, że tego potrzeba, bo jesteśmy ludźmi. Święty Jan powiedział, kto nie wierzy, że Chrystus przyszedł w ciele, Niech będzie wyklęty. Bo my nie możemy funkcjonować tak, żyć tak niebiańsko, że ciało się nie liczy, że te sprawy przyziemne i funkcjonowanie normalne się nie liczy. Liczy się. Oczywiście, że się liczy. Ale trzeba zmienić kolejność. Ale myślę to samo o rodzinie, prawda? Troszczcie się najpierw o Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość. O budowanie Królestwa, bo Królestwo Boże jest pomiędzy wami. Ale żeby to robić, to trzeba odwrócić kolejność. Trzeba umieć rezygnować. Kiedy przychodzi Duch Święty, daje nam dar, potrafimy widzieć ukryty sekret rzeczy, na czym polega małżeństwo naprawdę, na czym polega rodzina, na czym polega nasze życie. I potrafimy patrzeć się nie na opakowanie, nie na karoserię, tylko patrzeć naprawdę, jak fachowiec idzie sprawdzić samochód, który chce kupić, to nie patrzy się, czy jest ładny kolor. Tylko patrzy się, czy hamulce działają, czy silnik działa, jaki ma przebieg, czy wszystko funkcjonuje, tam karoseria, najpierw się polakieruje drugi raz. I to samo o nasze życie, że nasze życie to jest coś więcej, że małżeństwo to nie jest to, żeby się świetnie bawić, prawda? Tylko żeby się zbawić. Małżeństwo jest po to, żeby między małżonkami była taka jedność ducha, że są gotowi umierać dla siebie. Taka miłość wzajemna, jak między Chrystusem a Kościołem, który wydał się w nasze ręce, żebyśmy mieli życie. To jest to, co święty Paweł mówi, ciało mężczyzny nie należy do mężczyzny, tylko do kobiety. Ciało kobiety nie należy do kobiety, tylko do mężczyzny. Dawać siebie drugiemu. I na tym polega małżeństwo. I wszystko temu pomaga. I to jest to budować Królestwo Boże najpierw, to najpierw starać się o tą więź. Nie o to, czy będziemy mieli nowy dom, bo wiemy, że można wybudować nowy dom i obudzić się jako obcy ludzie w łóżku i powiedzieć, nie mam nic wspólnego z tym facetem, który leży obok mnie. Można wypruwać sobie żyły, żeby dzieci wszystko miały, a na końcu tych dzieci nie mamy, bo straciliśmy relacje. I one teraz robią to samo, dokładnie, wypruwają żyły, nie mają czasu, żeby przyjechać, nie mają czasu, żeby odwiedzić, nie mają czasu, żeby zadzwonić. Mówię do was, mówię i do siebie. Najpierw o Królestwo Boże, wszystko będzie dodane. Będzie i nowy dom. Na Śląsku mamy takie powiedzenie, że z każdym nowym dzieckiem przychodzi kolejny bochenek chleba. Każde dziecko rodzi się z kolejnym bochenkiem chleba. Bo Pan Bóg się zatroszczy. Jeżeli Pan Bóg coś daje, to nie zostawia nas samych na lodzie. Mówi, a teraz zobaczymy, czy sobie poradzisz. To nie jest taki ojciec. Nasz ojciec jest dobry, wie, czego potrzeba, zanim nawet powiemy mu, zanim nawet my spostrzeżemy. Umieć budować królestwo. Takie słowo, które przychodzi dzisiaj, troszczcie się najpierw o Królestwo Boże, a wszystko inne będzie wam dodane.